Witam serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spark the Electric Jester 2. I teraz czeka nas poziom, którym jedziemy sobie pociągiem. Bo oczywiście to nie byłaby gra Lakefeperda bez pociągów. Praktycznie w każdej jego grze jest albo chociaż stacja metra, albo chociaż stacja pociągów nawet już bez samych pociągów, albo pociągi, które mogą nas rozjechać, tak jak w Sonic After the Sequel albo pierwszym Sparku. No, po prostu lakefeperd <laughs> lubi pociągi. I ten pociąg ma naprawdę niesamowicie dużo laserów. Pełno laserów. I niektóre lasery są tak wrednie ustawione, że są w tych... Jak one się nazywają? W tych kółkach, co nas tutaj, no przed chwilą widzieliście. Co musimy zrobić, jeśli musimy przelecieć przez dane kółko, tak na przykład po prawej bym wleciał w tamto kółko, to co musiałbym zrobić, żeby nie oberwać spadając w bezdenną przepaść? Bo niestety tory to jest bezdenna przepaść. Musiałbym po prostu zablokować. Blokowanie w tej grze w ogóle nie zatrzymuje naszych ruchów w przeciwieństwie do jedynki, więc wystarczy zablokować w odpowiednim momencie, a i tak ta... Nie wiem, jakoś mi nie pasuje nazywanie tego kółkami, bo nie do końca to opisuje, że to wyrzuca nas dalej. Te kółkowate wyrzutnie. Właśnie jak to nazywać? Napiszcie w komentarzach, bo nie wiem. Tutaj pamiętałem, żeby zrobić magnet dash, czyli błąd, o którym mówiłem wcześniej, który najpierw robi homing attack, potem dashowanie i ta prędkość z homing attacku przechodzi do biegania. I tutaj właśnie zrobiłem błąd, bo zamiast tak polecieć do przodu, powinienem się cofnąć do laserów, oberwać kilka razy, zablokować i wtedy miałbym naładowany mnożnik, a nie mam. Więc muszę pokonać tego bossa wolniejszą metodą, ale wystarczy na platynowy medal. Jest to moim zdaniem jeden z ciekawszych minibossów w tej grze, albo jeden z ciekawszych bossów w ogóle. Bo bossy w tej grze to są na tej zamkniętej arenie, właściwie nie ma, wszystkie są takie same, a tutaj jest przynajmniej coś innego. Że boss jest umieszczony w jednym miejscu i po prostu, no właśnie jest pewne urozmaicenie w ten sposób. Ciekawi mnie, skąd właśnie ta decyzja, że inne bossy nie są w ten sposób i czemu ten boss nie jest takim pełnym bossem, że tak to ujmę. No cóż, mam po prostu <laughs> trochę słabość do tego bossa. Zresztą, co to za pomysł, <laughs> żeby mechaniczny smok robił za lokomotywę i ciągnął pociąg. Jako że już przejechaliśmy się pociągiem, to teraz czas na poziom umiejscowiony na stacji kolejowej. I sama ta stacja oraz muzyka strasznie mi się kojarzą z Japonią. Te dekoracje, takie małe ogródki, no i właśnie ta muzyka. No nie wiem. Wydaje mi się, że najlepsze poziomy, jeśli chodzi o same koncepcje, są takie, które są miszmaszem różnych pomysłów, bo tutaj mamy i pociągi, które mogą nas <laughs> rozjechać, i właśnie tą całą orientalną, egzotyczną stylistykę.
Uwielbiam ten poziom, no. Do tego jest jeszcze bardzo otwarty, jest tutaj pełno ścieżek. Przy czym jest tutaj parę takich wredniejszych momentów. <laughs> Teraz pominąłem moment, w którym należało spaść do rury, ale nie, ja tam sobie poleciałem, bo w tej grze jest naprawdę dużo wolności i można po prostu wykorzystać fragment terenu, który jest przechylony i naprawdę ta gra jest niesamowitym rajem dla speedrunnerów. Zwłaszcza dla sonicowych speedrunnerów. Tyle tutaj rzeczy można zrobić, tyle wykombinować. Do tego jeszcze gra nie ma jakichś szczególnie niszczących glitchy, no może pomijając Magnet Dash, chociaż skoro to zostało zaakceptowane przez samego Lakepeperda, tutaj ważne, skok, inaczej będziemy się zapytać. Skoro było to zaakceptowane przez samego Lakepeperda, żeby po prostu łatwiej się to robiło, dosłownie dał patch, który specjalnie <laughs> zrobił, że łatwiej się robi Magnet Dash, no to wydaje mi się, że chyba to i tak można uznać za oficjalną mechanikę. Gdyby to jeszcze dawało punkty czy coś, to wtedy byłoby jaśniejsze, że to nie jest glitch. No ale kiedyś to był glitch. Co ciekawe, teraz mamy serię trzech poziomów pod rząd, bez bossa pomiędzy, dlatego że boss znajduje się po tym poziomie Titanic Tower, który był wcześniej poziomem w Sonic Before the Sequel. Przynajmniej to był poziom o tej samej nazwie. I z podobnym konceptem, w którym musimy biegać po wieży na samą górę, przez co jest to jeden z najbardziej znienawidzonych poziomów w tej grze. Nie przeze mnie, tylko ogólnie przez ogół ludzi, którzy po prostu spadali na dół i spadali, i spadali, i spadali, i spadali, i spadali. Jest możliwe, żeby na tym poziomie spaść z samego szczytu wieży na sam dół. Serio. Nie ma tutaj niczego, co by nas powstrzymało przed takim dłuższym spadaniem. Dlatego, jeśli spadniecie, to polecam wam zapauzować i wcisnąć przycisk powrotu do punktu kontrolnego. Naprawdę, oszczędzi wam to naprawdę wiele, wiele nerwów. Do tego te pętle były zmienione w pewnym patchu. Jeśli się przyjrzycie, to zobaczycie, że po bokach tych pętli są takie dodatkowe ścianki. Kiedyś ich nie było, przez to ten poziom był znacznie, znacznie, znacznie trudniejszy. Wystarczyło tylko lekko pójść za bardzo na lewo, za bardzo na prawo i już wylatywaliśmy z poziomu. Jeszcze trzeba uważać na te bramki, które się tak nagle wyskakują. Kiedyś wyskakiwały trochę bardziej nagle. Było je słabiej widać, było widać tylko takie ciemne coś, więc bardziej było widać, co jest dalej, ale za to gorzej było widać, gdzie te bramki wyskoczą, a bardziej nas obchodzą te bramki. Tutaj nie polecam tego brać, tego po lewej. W pewnym patchu zostało dodane, że jeśli po raz pierwszy raz przechodzimy grę, to wtedy możemy skończyć ten poziom wcześniej i się nie frustrować przed dalszą, dosyć frustrującą częścią, która jest po prostu dosyć trudna, ale moim zdaniem jest nawet ok. Wystarczy po prostu dosyć szybko <laughs> unikać wszystkiego. No, dlaczego nie polecam? Bo uważam to za oszukiwanie i pozbawianie się tej satysfakcji.
Sama gra trochę zachęca do tego, żeby użyć normalnego końca poziomu, dlatego że jeśli użyjemy tego wczesnego wyjścia z poziomu, to nie dostaniemy żadnych medali. Ani respektu z mojej strony za takie bezczelne pominięcie poziomu. Jeśli prędkość tutaj jest zbyt duża, bo te przyspieszacze nas niesamowicie przyspieszają, to tak wystarczy po prostu daszować. Wtedy mamy pewność, że nie odpadniemy od ściany, a jednocześnie będziemy się poruszać w takim dosyć komfortowym tempie, bo daszowanie przy takiej prędkości nas spowalnia. Daszowanie w powietrzu zachowuje naszą prędkość, ale na ziemi ustawia stałą prędkość, przez co to można spowolnić i wręcz ułatwić. Czemu się zatrzymałeś?
Nie planowałem. Ale nie zasługujesz na czystą śmierć.
Ty musisz być tym całym Flintem. Ten poprzedni typ był naprawdę mocno porąbany. Więc jaki jest twój problem?
Mój problem. Skąd ten pomysł, że miałbym się tłumaczyć mordercy? Hmm? Oczywiście ty nic nie wiesz. Moja przyjaciółka. Zabiłeś ją! Zasługujesz na to, by dzisiaj zginąć. Jednakże, jeśli to jednak ja bym dzisiaj zginął. Ech. Nigdy nie ufaj Clarity.
Spokojnie, Flint. Ja od samego początku nie ufałem Clarity. A czy wy ufaliście? Flint nie ma żadnych udziwień. Żadnych prądów, żadnych kółek halloweenowych, żadnego latania. Nic. Po prostu bijemy go i blokujemy i to właściwie tyle. Co prawda Flint lubi dosyć sporo się poruszać, teleportować, atakować dosyć szybko, więc musimy mieć całkiem niezły refleks do tego, żeby wszystko zablokować. Ale jak już nabijemy ten mnożnik do razy 3, to później już z górki. Czasem robi parę zmyłek, na przykład znika, potem znowu się pojawia i szybko atakuje, albo atakuje kilka razy pod rząd, ale za każdym razem jego atak jest całkiem nieźle zasygnalizowany, więc wiadomo co robić. Bić go, blokować i tyle. Pewnie zauważyliście, że ostatnio na bossy ciągle używam miecza. Dlaczego? Miecz ma najlepszy zasięg ze wszystkich broni. To jest mój jedyny powód. Wszystkie bronie zadają mniej więcej porównywalne obrażenia, nie jestem pewien, czy młotek nie jest mocniejszy, ale po prostu lubię ten nieco lepszy zasięg. No i Flint jest jedynym bossem, który pomyślał i przed nami uciekł, zanim go wykończyliśmy na amen. Chciałbym wam teraz pokazać, jak wygląda sklep w tej grze, gdzie możemy sobie kupić różne znajdźki.
Na przykład młotek, edgy, plazma, czyli to ten miecz. Właściwie to wszystkie znajdźki możemy sobie kupić, więc nie ma znaczenia, czy znajdziemy w poziomie, czy sobie kupimy. Cena jest naprawdę sensowna. Możemy również kupić znajdźki, te dyskietki, które odblokowują koncept arty, natomiast Super Power wymaga zdobycia wszystkich medali, zarówno za prędkość, jak i za punkty. Co to jest to Super Power? Później zobaczycie, bo jest to coś, co obowiązkowo się pojawia w fabule. Pierwszy Spark the Electric Jester miał poziom, który nie miał żadnych przeciwników. Ten poziom kontynuuje tradycję, jest poziomem, w którym jedynym naszym przeciwnikiem jest bezdenna przepaść. Nie ma tutaj żadnych laserów, żadnych kolców, jest tylko niesamowita prędkość i jeszcze więcej prędkości, i jeszcze więcej prędkości. Po prostu jest to najszybszy poziom w tej grze. Plus do tego jeszcze, jeśli przeskoczymy przez te bramki, takie zielone, takie pola wyglądające jak linia mety, o, dokładnie te, to wtedy zmienia nam się grawitacja, więc ten poziom się obraca. Są miejsca, które znajdują się poza tymi bramkami i tak czy siak obracają nas, tylko trzeba właśnie uważać. Dlatego, że jeśli zignorujemy właśnie jakiś przełącznik grawitacji, to możemy wylądować na przykład z drugiej strony poziomu i właściwie nie mieć jak go dokończyć, więc tutaj naprawdę trzeba się nieźle postarać, jeśli chcemy wymyślić jakąś idealną speedrunnerską trasę. Jest to moim zdaniem najtrudniejszy poziom w tej grze, jeśli chodzi o medale punktowe, bo <laughs> nie ma przeciwników, więc musimy polegać jedynie na tych kropkach, musimy polegać na znajdźkach i to właściwie tyle. Na tym poziomie również powraca z pierwszego Sparka oraz Sonic 3 Knuckles, ale nie mówcie nikomu. Taki transporter, który przenosi nas. Widzieliście to, te zielone kółka, które się pojawiają. <laughs> To jest dokładnie to samo, co Sonic 3 Knuckles. Ta różnica, że to jest znacznie szybsze i nawet jest znacznie szybsze od tego, co było w pierwszym Sparku. Cały ten poziom to jest taka jedna wielka, mega trasa z różnymi ścieżkami. I tutaj naprawdę potrzeba niezłego joypada z dobrym analogiem. Inaczej trochę ciężko by się skręcało. Co prawda udało mi się przejść ten poziom na klawiaturze, spróbowałem tak dla eksperymentu, więc da się, tylko jest nieco ciężej. O, i tutaj trzeba skoczyć, bo jest bezdenna przepaść i uwielbiam ten poziom. Po prostu taka szybkość, no po prostu świetny poziom. Do zobaczenia w następnej części.